Dzień dobry, nazywam się Jakub Ołdakowski, jestem studentem Politechniki Białostockiej na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku na kierunku inżynieria rolno-spożywcza. Moja praca ma temat badawczy. Badania zostały wykonane na wpływ zaprawy nasiennej na wigor i zdolność kiełkowania ziarniaków zbóż. Temat pracy został wybrany po to, aby móc rozwinąć swoje gospodarstwo, które prowadzę od dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz założyć małą działalność gospodarczą i usługowo jeździć po rolnikach, czyścić i zaprawiać zboże. Chciałbym podziękować mojej pani promotor, doktor Dorocie Dec, za pomyślną współpracę, to, że obdarzyła mnie ogromnym wsparciem oraz za jej cierpliwość do mojej pracy badawczej. Moja przygoda w gospodarstwie zaczynała się od najmłodszych lat przy pomocy w pracy tacie, ale aczkolwiek chciałem zawsze rozwinąć swoją wiedzę na temat rolnictwa i wybrałem oto kierunek na Politechnice Białostockiej. Ten kierunek nauczył mnie dużo wiele. Zauważyłem inne spostrzeżenie na świat, gdzie otworzyła mi to droga wielu możliwości. Kończąc ten kierunek, mogę odpowiedzieć na jedno zasadnicze, kluczowe pytanie. Co jest kołem napędowym postępu w rolnictwie? Kończąc te studia, ty studentko albo ty studencie też będziesz znała odpowiedź na te pytanie.